Kolejna kategoria K pięćdziesiąt, trzy kobiety nagradzamy. Miejsce trzecie Arleta Błoch. Zapraszamy. Wronki, Wroniecki Klub Biegacza. Arleta Błoch. Miejsce drugie, godzina trzydzieści zero siedem, Agnieszka Walczak, Klub Szalonego Morsa Sieraków. Jest wsparcie z Sierakowa, super. I miejsce pierwsze w tej kategorii, godzina siedemnaście pięćdziesiąt jeden, Kasia Orwat, Geberit Team, Orwat z Poznania. Zapraszamy, Kasiu, na pierwsze miejsce. Tak jest, no to Tomasz Pronin wręcza, skoro Geberit Team, no to Geberit wręcza. Dziękujemy oczywiście firmie Geberit także za wsparcie podczas cyklu Samsung River Triathlon Series. Trzy najszybsze panie w tej kategorii, brawa dla nich.